Ciężkie czasy. Atak koronawirusa na całym świecie. Co robić w takiej sytuacji? Co robić, żeby nie zwariować? Siedzieć w domu? Tak. Nie zarażać? Tak. Nie rozprzestrzeniać? Tak. Dbać o siebie i bliskich? Jak najbardziej tak. Ale karmić swój umysł dobrymi rzeczami. Każdy z Was ma swoje cudowne wspomnienia, cudowne przeżycia i doświadczenia. Może teraz jest moment, aby je sobie przypomnieć, aby o nich pomyśleć, aby je sobie utrwalić, aby zakotwiczyć na poziomie emocji i ciała. To, czym karmisz swój umysł, się szerzy, potęguje, ma wpływ na ciebie i twoje otoczenie. Być może jeszcze przez jakiś dłuższy czas będziemy zmuszeni pozostać w domach, w naszym monotonnym kręgu bliskich. I nie mówię tutaj tego w wymiarze negatywnym, bo to może być dobre, pozytywne przeżycie. Bez spirali nienawiści, bez karmienia się tym, co 24 godziny na dobę podają media. Wybierz sobie jedną stację, wybierz sobie jedną porę dnia, aby być na bieżąco. Ale sytuacja jest na tyle zmienna, że zmienia się co minutę, zmienia się co pół godziny, zmienia się cały czas. Karmienie się tylko tymi informacjami nie jest dobre, nie jest dobre dla twojego zdrowia psychicznego. Dlatego jak się czujesz teraz i jak będziesz się czuć, kiedy czasy zaczną się stabilizować. Pomyśl o sobie, pomyśl o swoich bliskich. Pomyśl o tym, co będzie potem. Przygotuj się na to, aby ten czas był lekcją, z której wyjdziemy silniejsi. Jeśli zadbasz teraz o swój umysł, jeśli zaczniesz go karmić pozytywnymi afirmacjami, pozytywnymi przeżyciami, tym, co było dobre, tym, co jest teraz dobre, rozejrzyj się dookoła. Włącz uważność i zauważ to, co cię otacza, to, co masz teraz. Wykorzystaj ten czas, bo takiego więcej mieć nie będziesz. Bądź na bieżąco, ale w 10% dnia albo w 1% sam zdecyduj po to, żeby być na bieżąco, żeby mieć te informacje. A resztę dnia poświęć na dobre rzeczy, na pozytywne rzeczy, na konstruktywne rzeczy, na to, aby ładować do swojej głowy rzeczy, które będą dawały ci siłę i będą cię budować i wzmacniać. Raz po to, żeby przetrwać, dwa po to, aby później silniejszym zacząć od nowa. Tego życzę Tobie i sobie i wszystkim dobrym ludziom na świecie.